Siemaneczko, cześć, witam i czołem. To jest, jak po tytule wiecie, poradnik, jak pobrać Fortnite. Yy, W, link, w opisie, słuchajcie, macie rzeczy dotyczące tego, jak wytrzymały yy, musi być telefon, żeby gra została pobrana i żeby działała. Zaraz wam to też omówię, ale na razie tutaj, jeżeli nie zajrzycie i potem będziecie żałować, tak szczerze, bo pobierzecie, będziecie pobierać dużo czasu, się okaże, że nie, jednak nie. Oglądajcie. Wchodzicie w stronę A P I, napiszcie G S M one info, to jest ważne, bo tak to tego to jest trudno znaleźć. Wchodzicie w tą stronę. Na dole powinniście mieć Fortnite. Pobieracie. Ja tam akurat pobrane już mam, to nie będę pobierał. Czekajcie chwilę, tylko wejdę w ten plik. Wy pobranych w Chromie po prostu macie to. Możecie... O raju. Pobranych w Chromie oczywiście macie to. Wiem, że się zaciąłem, nieważne. Nie było tematu. Yy, yy, kliknąć, zainstalować. Yy, aplikacja jest bezpieczna, pewnie wam się będzie pojawiało. Oj, ta aplikacja może wyrządzić szkodę na tym urządzeniu. Każda aplikacja z neta pobierana tak mówi, a w większości przypadków nic się nie dzieje. W tym przypadku właśnie to jest to. Czyli nic się nie dzieje, o to mi chodzi. Teraz czekajcie, aż się wam zainstaluje. Yy, no na dole, na dole w linku pamiętajcie, musicie sprawdzić to, yy, ja, co tam jest. Aha, wbijajcie też w, w, na kanał M T F Pro, czy tam Miki jeden dwa dwa jeden dwa, yy, który polecił mi to. Jest szansa, że wam to napiszę w opisie, jeżeli nie napiszę, to sorry. On tam różne też rzeczy nagrywa, na przykład też będzie chyba nagrywał, jak pobrać Fortnite. To jest według mnie, jego jest według niego. Yy, zalogować się muszę, więc na razie nie patrzcie. Musiałem się zalogować i powpisywać, wiecie co? Yy, mam na myśli te całe tam... No i wiecie, o co mi chodzi. Yy, kod logowania dwuetapowego i tak dalej. Yy, ja wam nie będę pokazywał, jak to pobieram. Tutaj możecie sobie obejrzeć to. No nie trzeba. Yy, to ja to pominę, bo jakoś nie chce mi się tego oglądać. Co jest? Alright. Yy, I ja wam nie będę już pokazywał, jak to się instaluje, ponieważ yy, ostatnio już drugi raz próbuję tą grę, yy, tą grę pobrać. Znaczy, drugi raz próbuję to nagrać. Yy, I właśnie za pierwszym razem mi to nie wyszło, bo nagle to nagranie zniknęło. Więc wolę tego nie pokazywać. Yy, klikacie zainstaluj, yy, czekacie, aż się instaluje.
No i klikacie graj i w opisie, pamiętajcie, macie wymagania do tego, mm, jak e, dobry musi być wasz telefon, żeby chodziło jakkolwiek to, tak szczerze. Y, I najważniejsze jest to, a macie, macie w opisie. Yy, udostępniajcie ten filmik znajomym, tym bardziej każdym, kto, ch- kto chce mieć Fortnite na telefon. Zostawiacie lajka, suba z dzwonem. No i oczywiście jakiś komentarz na ten temat. No i ja się z wami żegnam. Sialo.